Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać o zmianie Twojego życia. Wiem, że czasem nie bywa to łatwe, bo okazuje się, że nie tylko chciałabyś zmienić pracę, ale de facto nie wiem, nie odpowiadają Ci relacje, jakie tworzysz z innymi osobami, albo to, jak bardzo jesteś zestresowana i nie masz czasu na spełnianie swoich potrzeb, bo w kółko ktoś chce od Ciebie. I jeszcze w tym momencie miałabyś się zająć zmianą swojego życia. To może być naprawdę przytłaczające. Dlatego dzisiaj przychodzę Ci z pomocą z jednym bardzo prostym narzędziem, które bardzo może usystematyzować Ci w głowie to, w jaki sposób wygląda Twoje życie i de facto od czego tą zmianę powinnaś zacząć. Mam na imię Marta i jestem coachem. Pracuję z zabieganymi i zestresowanymi kobietami, które czują, że w życiu nie mają spełnienia, że w kółko spełniają potrzeby innych osób i nie ma w ich życiu miejsca dla nich samych. Pomagam im zatrzymać się, aby przyjrzeć się swojemu życiu, zrozumieć, co nie działa i zacząć zmianę tak, żeby kiedyś nie żałowały, że ich życie mogło wyglądać inaczej. Pozwól, że dzisiaj przedstawię Ci jedno bardzo proste narzędzie, które możesz wykorzystać na każdym etapie swojego życia, kiedy czujesz, że nie daje Ci ono spełnienia. To takie narzędzie, które pomoże Ci bardzo szybko zrozumieć, gdzie powinnaś skierować swoje działania i energię, aby w realny sposób zmienić swoje życie. Koło równowagi, bo o nim tutaj mówię, pozwala Tobie przyjrzeć się swojemu życiu tak jakby z lotu ptaka. Dzięki temu jesteś w stanie ocenić, które obszary w Twoim życiu są dla Ciebie ok, a które wymagają Twojej uwagi. Praca z kołem pozwala również Tobie stać się bardziej świadomą siebie i bardziej zmotywowaną do wprowadzenia zmian, aby odnaleźć w życiu spełnienie. Od czego powinnaś zacząć? Weź kartkę papieru A cztery i narysuj na niej koło. Ja pokażę Ci, jak to wygląda na takim arkuszu, które klientki dostają ode mnie. Wystarczy, że narysujesz jedno duże koło, które podzielisz na sześć do dziesięciu części. Zaraz powiem, ile to będzie części i od czego to zależy. Ale najpierw chciałabym, żebyś skupiła się, żeby w tym kole było tak jakby dziesięć mniejszych kół. Nie wiem, czy widzisz, ja tutaj mam w ogóle ponumerowane od zera do dziesięciu. Czyli to ma być jedno wielkie koło, które zawiera dziesięć mniejszych kół i w zależności od tego, ilu obszarom w swoim życiu chcesz się przyjrzeć, to na tyle obszarów chcę, abyś to koło właśnie podzieliła.
Te obszary to są rzeczy, które w Twoim życiu są dla Ciebie ważne. Nie mam w zwyczaju narzucania tego, jaki to jest obszar, bo każdy z nas kieruje się w życiu innymi wartościami, ale mogą to być takie obszary jak rodzina, zdrowie, przyjaciele, Twoja kariera zawodowa, być może pasja, hobby, rozwój osobisty, to może być twoj, Twoja relacja partnerska, finanse, odpoczynek, a może podróże są dla Ciebie bardzo ważnym obszarem. Więc usiądź i zastanów się, jakie obszary w Twoim życiu są dla Ciebie ważne. Zobacz, ile ich jest i na taką ilość podziel właśnie swoje koło. Kiedy już masz swoje koło z określonymi obszarami, które mają znaczenie w Twoim życiu, chciałabym, abyś każdy ten obszar oceniła w skali od zera do dziesięciu, patrząc na pryzmat e, satysfakcji z tego obszaru. Czyli jeśli weźmiesz na przykład pod uwagę relację partnerską, to chciałabym, żebyś spróbowała ocenić, na ile jesteś z niej usatysfakcjonowana, co oznacza ta satysfakcja, co jeszcze jest tutaj do poprawy. Jeśli ocenisz każdy z tych obszarów, na razie tylko oceniając w kontekście, czy jesteś usatysfakcjonowana, czy nie i jeśli tak, to na jakim poziomie. Następnie proponuję Ci, abyś takie koło pokolorowała. To zdecydowanie ułatwia spojrzenie z lotu ptaka na swoje życie. Ja Ci pokażę przykładowe koło mojej klientki, w jaki sposób ono wygląda i w ten sposób jesteś w stanie przyjrzeć się, gdzie rzeczywiście jakie obszary wymagają poprawy. To też pomoże Ci odpowiedzieć na kilka pytań, które pogłębią Twoją świadomość w kontekście tego, od czego powinnaś zacząć zmianę. Także kiedy już ocenisz poziom satysfakcji i pokolorujesz koło, to chciałabym, żebyś dała sobie chwilę czasu i odpowiedziała na kilka pytań. Dzięki temu złapiesz perspektywę i być może odnajdziesz odpowiedź na pytanie, od czego zacząć zmianę w swoim życiu. Przykładowe pytania, nad którymi warto, żebyś się pochyliła, to na przykład, co sądzisz o swoim życiu, kiedy patrzysz na koło? Czy są w nim jakieś niespodzianki, czy coś Cię zaskoczyło? Jak obecnie spędzasz czas w konkretnym obszarze, a jak chciałabyś spędzać czas w tych obszarach? Chciałabym, żebyś też zwróciła uwagę, jak poszczególne obszary na siebie wpływają. Bardzo ważnym pytaniem jest zadanie, znalezienie odpowiedzi na to, jak zmiana w jednym z obszarów wpłynęłaby na pozostałe. I być może znalezienie, który z obszarów wpłynąłby na większą ilość pozostałych. Bo wtedy zauważ, możesz pracować nad jedną rzeczą w swoim życiu, ale będzie to powodowało, że ta zmiana będzie się również zadziewała w innych obszarach. Wtedy odpowiedz sobie na pytanie, która zmiana byłaby dla Ciebie najprostsza? Praca nad którym obszarem wydaje się być najprostsza?
Odpowiedz sobie na pytanie, od którego obszaru chcesz zacząć i jaki najmniejszy krok możesz zrobić, aby zacząć tą zmianę. Bardzo ważnym pytaniem, którego często nie bierzemy pod uwagę, jest to, aby zastanowić się, jakiej pomocy i wsparcia być może będę potrzebowała od innych, aby te zmiany wprowadzić w swoje życie. Wierzę, że te kilka pytań może Ci pomóc posunąć się do przodu. Jeśli chciałabyś taki schemat koła równowagi, który daję również moim klientkom, to możesz się zapisać do mojego newslettera, z tego względu, że w najbliższym newsletterze, w poniedziałkowym, moi odbiorcy dostaną do pobrania taki P D F, na którym będą mogli sobie sami wykonać to ćwiczenie. Także zachęcam Cię do tego. Link do zapisu do newslettera znajdziesz w opisie tego filmiku. Dziękuję Ci za uwagę.